W tym filmie odpowiemy sobie na jedno ważne pytanie. Czy jeśli składamy budżetowy komputer, to warto do niego dorzucić chociaż najtańsze chłodzenie zamiast tak zwanego BOXa? Zapraszam Was na ten materiał. Przebieg naszego testu jest maksymalnie prosty. Mamy procesor A M D Ryzen drugiej generacji o T D P wynoszącym sześćdziesiąt pięć watów. Wraz z procesorem otrzymałem standardowe chłodzenie boksowe dodawane właśnie do podstawki A M cztery. Rolę najtańszego chłodzenia będzie pełnił SilentiumPC Spartan cztery EVO A R G B. Jest to odpowiednik normalnego Spartana cztery, różniący się jedynie podświetlaniem wentylatora. Ich kształty są identyczne. Cooler jest w stanie obsłużyć do stu dwudziestu pięciu watów T D P. Podstawowa wersja kosztuje około siedemdziesiąt złotych. Procedura testowa to trzydzieści minut w spoczynku i trzydzieści minut pełnego obciążenia procesora dla obu chłodzeń. Wyniki mówią same za siebie. Różnica w spoczynku to dziewięć i dwie dziesiąte stopnia, natomiast pod obciążeniem to już jedenaście przecinek cztery. Oba wyniki oczywiście na korzyść Spartana cztery. Wyniki tego testu były dla mnie oczywiste, ale pamiętajcie, że nie zyskujecie na samych temperaturach, ponieważ to chłodzenie, y, będzie sporo cichsze, y, od kultury pracy oferowanej, y, właśnie przez takie stokowe kulery. Pamiętajcie jednak, że od pewnego pułapu zarówno cenowego, jak i wydajnościowego takie małe chłodzenie wieżowe po prostu nie wystarczy i będziecie musieli się zaopatrzyć w coś większego. Dziękuję Wam za obejrzenie i zapraszam do innych moich filmów.